Jesteśmy z Jakucji, nazywam się Ksenia, a to Wiara Nikolajewna. Przedstawiamy kampanię Sa Jakucja jest wielka, to Arktyka. U nas zawsze jest zimno, a ludzie mieszkają tu od ponad 25 tysięcy lat, właśnie w tym zimnie. Jakucja jest najbardziej zimnym kontynentem na świecie. Temperatura sięga tu czasami nawet minus 80 stopni Celsjusza. tak. I dla nas dla nas futra naturalne to nie tylko tradycja, ale i szansa na ochronę naszej ziemi, naszego środowiska. Dziś bardzo popularne stają się ubrania ze sztucznych materiałów sztuczne futra. Musicie wiedzieć, że one nie regulują temperatury i przez to ludzie u nas często chorują. Natomiast naturalne futra regulują temperaturę. W jakucji najlepsze obuwie, które noszą wszyscy, jest wykonane właśnie ze skóry naturalnej. Nawet wkładki do butów mamy z futra. Od kiedy zaczęto nosić inne sztuczne ubrania, pojawił się problem z dużą ilością śmieci, plastiku, kurtek ze sztucznymi napełniaczami. Dlatego wzrosła ilość zachorowań. I potem plus U nas zawsze jest zimno i jeżeli ktoś zaczyna nosić nienaturalne buty czy ubrania, to często choruje.

Muser... Tu jest zawsze zimno i plastik przy takim zimnie w ogóle się nie rozkłada. Te wszystkie plastiki będą zabrudzać środowisko, podziemne wody, to jest bardzo niebezpieczne. Mm. Plastik sprzyja temu, że zmienia się klimat. Nagrzewany plastik podtapia lód. Dlatego jednym z haseł naszej kampanii jest Chronić zimno. Chronić zimno od wpływu człowieka, wpływu plastiku. Катастрофы, где какой город уйдет под воду и так далее. С чего это начинается? Это начинается состояние вечной мерзлоты. Поэтому mm -hmm. одна из миссий нашей компании – это сохранение вечной мерзлоты, mm -hmm. сохранение вечной мерзлоты от воздействия человека, от воздействия пластика. А сохранение вечной мерзлоты – это сохранение пресной воды. Хранение зимна, то значит хранение вод подземных. To my jesteśmy najbardziej ekologiczni. To my żyjemy 25 tysięcy lat, polujemy na tej ziemi i zachowujemy tę ziemię taką, jaka ona była. Teraz nasza ziemia zaczęła się psuć, dlatego że ją zarzucamy plastikiem. Teraz bardzo powszechne jest butelkowanie wody. A gdzie te butelki wyrzucamy? которая должна сохраниться в первозданном виде. Вообще про про зеленых мы считаем, что мы самые зеленые. 25 тысяч лет мы жили, охотились на этой земле, и мы сохранили эту землю в первозданном виде. В таком виде вот сейчас она начала уже портиться. Почему? Потому что ее заваливают пластиком. До этого, когда мы жили с мехом, наша земля она сохранилась Прямо как была. Tak, i to ja nienozbyt o tym brudę, o butelierowaniu wody, o plastiku, teraz z butelieru, nawet u nas tam dobywają podziemne wody i butelierują, Kiedyś piliśmy wodę z rzeki i nikt nie chorował, a teraz już wszędzie mikroplastik, nawet w podziemnych wodach, nie mówiąc o oceanie. Mikroplastik, nawet w podziemnych wodach, nie tylko w oceanie, u ryb, tam, tak, w krwi, a nawet w Nie rozumiem standardów, jest w Europie. Nie rozumiem standardów Europy, to, że chroniąc zwierzęta, na przykład norki, robią bardzo, bardzo dużo plastiku. plastik jest tani, wszyscy dużo go kupują. Na przykład kurtki ze sztucznym napełniaczem. Nosimy rok lub dwa. Na trzeci rok taka sztuczna kurtka nie spełnia już swojej funkcji i musimy kupić nową. A futerkowe nosimy długo. Potem możemy uszyć z niej nową i nosimy dalej, tak jakby bardziej ekologicznie. Jesteśmy za naturalny świat i tym my za to, żeby zachować planetę w tym wieku, w pierwszym wieku. Jesteśmy za naturalnymi futrami, tym samym chroniąc Ziemię taką, jaka ona była pierwotnie. Wypuścili ich, jest to wypowiedź, wypuścili norek, a nie pogibli się w dzikiej przyrodzie. Oni nie przeznaczone dla życia w dzikiej przyrodzie. Nie to, że my bronimy jeden gatunek zwierząt. Było przecież tak, że ci niby ekolodzy wypuścili norki i one wszystkie zginęły. One nie przeżyły w dzikiej przyrodzie. Dlaczego nie protestują przed fermą drobiu albo królików? My żyjemy w harmonii z przyrodą. Rośliny też są przecież żywe. Wilki polują na jelenie. My polujemy na wilki. To jest naturalne, zgodne z przyrodą może zadrać, no, dobyć tylko słabego zwierzęta. I człowiek zawsze się do tego lojalnie odnosił. Wolki też nie biorą nic Biorą, zabierają słabego i uchodzą. Oni nie napadają. Tak, tak. tylko słaby może dodać. Mężczyzna uczy się polować. Uczy się być w harmonii z przyrodą. Słyszeć przyrodę, dbać o przyrodę dlatego, że to jest żywioł naszego życia. слышать природу, да. чувствовать природу, да. беречь природу, потому что как бы, И это, слышать это источник нашей жизни. Допустим, якутские знаете все, что на Великой Отечественной войне, хотя конечно, не о войне говорить, да, самые меткие стрелки, это якутские стрелки были, потому что они дальше видят, больше слышат и чувствую и чувствую больше. Ну, то есть это практически я говорю, у нас страна волшебная, страна волшебников. Там все экстрасенсы, все шаманы, шаманки живут. Поэтому и на самом деле сейчас нужно Арктику беречь от человека. В Арктике одежда это дом вообще в севере И отношение к одежде – а, Одежда – это дом, потому что uh, везде надо каждую все прикрыть. Потому что если хоть где-то какая-то щель есть, это при минус 50, при минус 60 просто вот гарантированный какой нибудь заболевание. Сейчас нужно защищать Арктику от человека. В Арктике одежда очень важна. Нужно закрыть целое тело, бо при температуре минус 50 гарантированно есть отморожение. Мы наоборот, помогает сохранить здоровье. Mówią, że noszenie futer nie jest higieniczne. Ja bym powiedziała odwrotnie. Ludzie nauczyli się już tego. Jest to bardzo higieniczne. Futro chroni nasze zdrowie. A propos futra. Z futra naturalnego jest bardzo dużo korzyści. My na sobie to odczuwamy. Na przykład jesteśmy w pomieszczeniu plus 20 stopni, wychodzimy na zewnątrz minus 50 stopni i przez cały dzień potrafimy tak żyć. A kiedy jesteśmy ubrane w syntetyczne ubrania, przy takich spadkach temperatury zaczynamy się pocić i później marzniemy. wyszli, w 8 wieczora zaszli. I my w Wyszli z domu na ulicy, my zaszli w

День там по 10 раз снимать и одеваться, это как бы тоже тяжело. Да, как бы не понимаете. доказывали, и, и в любом случае синтетику разрабатывают на основе каких-то натуральных материалов. Ну, то есть, по примеру, да, по их структуре, по, по, по их строению. По одним-двум максимум двум, двум, трем свойствам. Да, да, да. я, я говорю, хоть призыв к ученым, поверните свои раз, на разработку из натуральных материалов, сколько из растений может, как соединение с растений с животными. Это же такой простор для исследований, для разработок. И, и вот с животными.

bo nie nauczą się instynktu samoobrony. Dlaczego mówią, że naturalne produkty są nieekologiczne, szkodliwe? To plastikiem zabrudzamy przyrodę. Zwierzęta potem to zjadają i się trują. A gdy wyrzucamy zużyte futro? Za 2-3 lata rozłoży się i wyrośnie na nim trawa, na której będą się płodziły kolejne zwierzęta.